O matko, ale jest ogromna burza.
No masz rację, jest ogromna.
Poczekajmy na rodziców.
Matko Marian, szybko chodź do domu, patrz, jak leje, jest burza. Dzieci, już jesteśmy, wszystko dobrze?
Tak, mamo, wszystko dobrze, tęskniliśmy.
Baliśmy się burzy.
Tylko Nikoś płacze, bo przestraszył się piorunów.
Dlaczego się wyprowadziliśmy, ja tego nie rozumiem.
Kochanie, powtarzałam ci, że wyprowadziliśmy się dlatego, że tata znalazł nową pracę.
E, rozumiem.
A ja nie rozumiem.
Dlaczego?
Ponieważ tata miał fajną pracę, a se znalazł jakąś w supermarkecie.
Kochanie, zrozumiesz, jak będziesz dorosła?
Mhm, tak, tak.
Dobra, przestańcie już, bo już mam dość.
Przepraszam, Przepraszam, kochanie.
Przepraszam, tato.
Piętnaście minut później.
Dzieci, już jesteśmy.
Eee, dobrze.
Wysiadajcie.
Dobra, idę. Eee. Boże, kto tu wylał tą wodę?
Siostra, wszystko okej?
Tak, ale noga mnie trochę boli.
Karolina, uwa... Uważaj.
Kto tu wylał tą wodę?
Ona tu już była.
Dobrze, dzieci, teraz będziemy sprzątać.
Bo jest bardzo brudno.
Dobrze, to Kornelia bierze mopa, Łucja też bierze mopa, ja biorę ścierkę, a tata odkurzacz.
No chyba jaja. Nie znoszę odkurzać.
Nie dyskutować. A i Nikoś może się bawić, bo jest mały.
Tata miał rację, nienawidzę sprzątać. A szczególnie mopować.
No nareszcie ktoś, kto nie lubi sprzątać.
Dobra, skończyłam, to może teraz se coś pooglądam czy coś. O mój Boże, Kornelia, chodź szybko.
Idę, co się stało?
Patrz, co znalazłam w internecie.
Już patrzę.
Widzisz, co tu jest napisane?
O mój Boże, widzę, to jest masz dom?
Tak, to jest ten dom, w którym teraz jesteśmy. Masz, przeczytaj jeszcze raz.
Tu jest napisane. Uwaga, ludzie, którzy mieszkają lub wprowadzają się do tego domu, uważajcie. W tym domu mieszkała rodzina. Matka, ojciec i córka. Przeprowadzili się do tego domu osiem miesięcy temu. Cztery dni po przeprowadzce matka poszła na zakupy i nie wróciła. Ojciec poszedł jej szukać, też zginął. Szóstyletnia córka została sama w domu bez żadnego opiekuna. Pięć dni później zmarła. Nikt nie wie dlaczego.
O mój Boże, to jest przerażające.
Nie mów tak głośno, bo Nikoś jest za nami. Niech zostanie to w naszej tajemnicy.
Okej.
Part two.